Dzień dobry, witajcie, tu Iwona. Moi drodzy, pozdrawiam Was w ten piękny, słoneczny dzień, przynajmniej tak jest u mnie. W Trójmieście, na Kaszubach jest przepiękna pogoda w ciągu dnia. Od kilku dni tak jest, natomiast noce są jeszcze zimne. Mamy tutaj przymrozki i to, co tak buchnęło, jeżeli chodzi o zieleń, troszkę przystopowało. Boję się o moje nowalijki, które zaczęły już wychodzić z ziemi. Mam nadzieję, że ta ostatnia noc przymrozków, bo taka ma jeszcze być dzisiejsza, nie zniszczy tego, co posiałam. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o czymś również związanym z przyrodą i z pogodą, albowiem w Gdańsku z Funduszu Obywatelskiego organizowane są spacery we wszystkich dzielnicach Gdańska. Tych spacerów w tym roku będzie 43. Organizują to dziewczyny z Przyrodnicze Story i udało mi się być na dwóch spacerach. Słuchajcie, wiecie o tym, że jak chodzę z Tuśką w teren i jest jakaś grupa biologów, przyrodników, ludzi z pasją, to ja uwielbiam ich słuchać. I tak samo jest na tych spacerach. Dziewczyny postanowiły, że te spacery nie będą tylko o roślinach, ale zaprosiły do współpracy również osoby zajmujące się innymi gałęziami, tak to nazwijmy, przyrody, czyli są spacery z teriologiem. Właśnie byłam na takim spacerze, na którym szukaliśmy bobrów. Będzie też spacer poświęcony nietoperzom. Będą spacery z mykologiem, który zajmuje się grzybami. Będą spacery o sowach, niektóre już się odbyły. Będą spacery o płazach, o ptakach, o motylach. Bardzo szykuję się na taki nocny spacer o ćmach, bo taki też jest w planie. I wszystkie te spacery, oczywiście spacery, na których dziewczyny z Przyrodnicze Story będą opowiadać o roślinach, co też jest bardzo interesujące. I wszystkie te spacery prowadzą pasjonaci, ludzie, którzy w swojej dziedzinie wiedzą wszystko. Ja w każdym razie tak twierdzę.
I słuchajcie, byłam w piątek na dwóch spacerach. Tak jak wspomniałam, pierwszy spacer z teriologami odbył się na Starym Mieście w Gdańsku. I tam szukaliśmy śladów bobrów. Niestety samego bobra nie udało nam się zobaczyć, ale to raczej było do przewidzenia. Natomiast no, śladów na Ołowiance w okolicach Filharmonii Bałtyckiej jest całe mnóstwo. I nawet pomijając poszukiwania bobrów, to jest to teren cudowny na spacer. Wiecie, mieszkając w Gdańsku wiele lat, nie wszędzie się zapuszczałam. I teraz bardzo chętnie odkrywam takie miejsca, w których na spacery nie chodziłam. Ale że czuję się gdańszczanką, pomimo tego, że od kilku lat już w Gdańsku nie mieszkam, ale mieszkałam tam ponad połowę mojego dotychczasowego życia i kocham to miasto, to zawsze będę śledzić tego typu inicjatywy, bo to jest fantastyczne. Słuchajcie, w każdej dzielnicy jest coś ciekawego. I dlatego tak zadziwiające poszukiwania prowadziliśmy na Starym Mieście, bo to by pewnie nikomu nie przyszło do głowy, żeby iść wśród budynków szukać bobrów. Ale tam w kanale Motławy bobry sobie mieszkają. Natomiast wieczorem w piątek byłam na kolejnym spacerze na Górze Kozaczej, na Ujeścisku. Też nie wiedziałam, że tam jest taki przepiękny teren zielony, no ale nigdy w tym rejonie nie mieszkałam i nie wybierałam się tam na przechadzki. W każdym razie tam szukaliśmy sów. I dziewczyna, która nam o tych sowach opowiadała, jest pracownikiem Stowarzyszenia Ochrony Sów. Na żadne pytanie zadane, znaczy nie było pytania, na które nie potrafiła odpowiedzieć. Słuchajcie, niesamowite to było. Sów nie zobaczyliśmy, bardziej liczyliśmy na to, że je usłyszymy, ale niestety nie udało się. Myślę, że tutaj też pogoda zrobiła swoje, ponieważ było strasznie zimno i ja w czapce, w dwóch <laughs> kapturach na głowie, po powrocie do domu po prostu stałam 15 minut pod ciepłym prysznicem, bo byłam taka przemarznięta. I odgłosy miasta w tym rejonie były akurat dość głośne tej nocy, bo my chodziliśmy do 22:30 po tym lasku na Górze Kozaczej.
No i nie udało nam się niestety usłyszeć żadnej sowy, ale wiem, że na wczorajszym spacerze, który był w innym miejscu, uczestnicy słyszeli puszczyka. Także słuchajcie, spacery po prostu bajeczne. Można się na nich dowiedzieć naprawdę takich rzeczy o zwierzętach i o roślinach, które nikomu do głowy nawet by nie przyszły. Moim zamierzeniem jest poszukiwanie wypluwek, czyli tego, co na przykład sowa wypluwa po zjedzeniu, strawieniu gryzonia. Ale wypluwki robią również bociany, a że ich jest teraz w okolicy sporo. Widziałam już gniazdo, do którego będę mogła podejść, nie wchodząc na czyjąś posesję i na pewno wybiorę się tam, żeby tych wypluwek poszukać, bo to jest ciekawe dla mnie i nowe. Nigdy nie wiedziałam, że coś takiego jak wypluwki jest. Natomiast dzisiaj <laughs> wybrałam się z moimi dziećmi, z Tuśką i z Bartoszem, na spacer do Jaru Raduni. Do tego Jaru Raduni można dojechać samochodem do Borowa albo do Babiego Dołu. Z każdej strony można tam dojść. Można też dojechać z Trójmiasta PKM-ką do Babiego Dołu. My szliśmy z Borowa. Doszliśmy nad ten Jar Raduni po takiej długiej wędrówce przez przepiękny grąd, taki, jestem taka mądra, bo moje dziecko mnie uświadomiło. To jest żyzny las z bogatą roślinnością urozmaiconą. Słuchajcie, tam było przepięknie, po prostu szliśmy jak w takiej bajce. Zielona ścieżka i taka świeża roślinność, mnóstwo kwitnących roślin pod drzewami, przecudnie. I kiedy dotarliśmy do jaru, początek był dość łagodny, trzeba było zejść w dół i pojawiła się pierwsza przeszkoda, czyli takie nieprzyjemne przejście, góra-dół, strome, pełne korzeni, rzeczywiście niezbyt przyjazne, ale potem już była ścieżka bardzo, bardzo fajna. Natomiast dochodząc do drogi, bo trzeba przejść przez drogę, która nad tym jarem biegnie i potem można z drugiej strony zejść na ciąg dalszy ścieżki. Ale najpierw musieliśmy zejść ze ścieżki w dół po takiej, słuchajcie, stromej skarpie. Skończyło się to tak, że ja niestety zjechałam na tyłku. <laughs> Marta po prostu też bardzo musiała uważać. Najlepiej chyba szło Bartkowi, który jeszcze na dodatek prowadził mojego burka, bo ja musiałam się skupiać na tym, żeby ewentualnie <laughs> łapać się jakichś gałęzi czy korzeni wystających z ziemi. Trochę mam obite lewe biodro, ale nie jest najgorzej. Śmialiśmy się potem, że niestety testu seniora nie zdałam i no dobrze się trzeba <laughs> zastanowić. Każdy senior powinien się dobrze zastanowić, czy na spacer do Jaru Raduni może iść tą trasą. Tam na pewno są też inne ścieżki. Z różnych stron można tam dojść, więc myślę, że znajdzie się trasa lżejsza, ale poza tymi dwoma miejscami bardzo fajnie się tam szło. No i było przepięknie, bo ta Radunia płynie dość wartko, szumi. Na powalonych drzewach robią się takie bałwanki z wody. No słuchajcie, przecudnie. Spacer po prostu bajeczny. To tyle, moi drodzy. Cieszę się niezmiernie z tej wiosny, która się rozwija. Zbieram kwiaty i suszę <laughs> na jakieś warsztaty, które robią dziewczyny z Przyrodniczego Story i w których czasem je wspieram. No i słońce daje mi tyle energii, że naprawdę tylko pozazdrościć, oby tak było do jesieni. <laughs> Dzięki za wysłuchanie. Zapraszam do komentowania. I moi drodzy, mam nadzieję, do usłyszenia. Pa, pa.